Te drzewa przy działce. Zaczęło się to w ten sposób, że po prostu wytyczono drogi do dworu, bo tu był trakt lwowski tędy. Tędy chodzono do Lwowa, jeżdżono.
Musisz, Krzysztof, głośniej mówić, bo trochę słabo słychać, a wy bliżej trzymacie te.
No wiem,
To nie podchodź bliżej, tylko weź zoom. Po co tak blisko stać? To wtedy ja zakrywam ten.
bo trakt lwowski, chodzono do Lwowa z Zamościa i tu po prostu był uczęszczany często przez ludzi. Świadczy o tym głębokość wąwozu. To zobaczymy później. I tych lip dwustuletnich, pamiętających czasy osad tych książąt wschodnich, bo był las naokoło, a tutaj przy rzece można było dopłynąć do jeziora. No to ludzie się poosiedlali, łowili ryby, woda dawała im stabilizację życiową, ponieważ łowienie ryb, polowanie i tak dalej, po prostu dawało im tu stałe te. I później niedaleko był Gród Czermiński, tam koło Tyszowiec w Czermnie. Tu w Swaryczowie niedaleko jest przecież cmentarz Gotów. Archeolodzy całkowicie kolekcje mają. Jest dwa wiadra takich siekierek z kamienia łupanego. Widziałem osobiście, studentów było z 50, wyzbierali po deszczu z okolic i mają być dalej prowadzone prace wykopaliskowe, ale już takie skomplikowane troszeczkę, szczegółowe.
Bardziej szczegółowe.
W Tyszowcach muzeum jest prywatne. Pan Czarnecki kolekcjonuje właśnie wyroby w postaci narzędzi rolniczych. Taki ma magazyn duży. Żona była kiedyś nauczycielką, pozbierała wszystkie sochy, wszystkie niecki, wszystkie takie potrzebne rzeczy, brony. No i jest to pięknie kolekcjonowane. No trzeba po prostu podziękować mu za nagrania DVD, bo on wesela nagrywa. Przegrywa wszystkie to zawsze gratisowo, ale trzeba mu reklamować firmę właśnie tą.
To może zareklamujmy.
Czarnecki w Tyszowcach robi wesela w postaci, dysponuje Mercedesem, wozi do ślubu pary, dom weselny i tak dalej. Później Fedziuryna Jurek z Patpolu również sponsoruje pomysły, daje materiały budowlane w postaci cementu na budowę wszystkiego. No i Fatpol jest preferowany na całą okolicę.
Dobrze.
Psik dał 50 tysięcy euro na początek, z pokryć dachowych.
Co?
Taki psik się nazywa gość, 50 tysięcy euro dał na początku. Miał gest, no powiedział, że dał 100 tysięcy złotych.
Krzychu? A dałbyś mi 5000 na cykl?
No to później jak się wykażesz, jak ty się odwracasz od pieniędzy, no to no jaki cykl?
No ale na cykl. Odżywkowy.
No to wiesz, forsa będzie później, jak dotrzesz do sponsorów, bo to nie ode mnie zależy, tylko od sponsorów. Oni są hojni.
No dobra. Ale weź jutro tam.
Jak im reklamujesz film, jak nie chcesz udostępniać, to ja nic nie poradzę, bo to zależy od ciebie, od twojej dobrej woli, bo
Ty weź wskocz teraz w inny strój.
Dobrze, to ten film zakończymy.